Cześć, witam. W chwili, gdy nagrywam ten film, wielu kanalarzy książkowych dokonuje zakupów na warszawskich targach książki. A ja Wam pokażę moje ostatnie zdobycze czytelnicze z księgarni internetowej Literia. Nigdy jeszcze tam nie robiłam zakupów, a jedna z widzek napisała, że ciekawe są tam propozycje i kolekcje, więc oto zakupy. Przede wszystkim dwie książki Joanna Chmielewska. Literia to jest około 50 pozycji właśnie tej autorki i kupiłam sobie Życie nie całkiem spokojne. To jest taka autobiografia autorki. Mam nadzieję, że równie humorystyczna i ciekawa jak jej książki. I drugi tom to są Byczki w pomidorach. Byczki w pomidorach dlatego, że chyba nigdy nie czytałam tej książki. Akcja dzieje się w Danii, tam gdzie wszystko czerwone, więc mam duży apetyt na tę książkę. Następnie Thomas Montasser, Wyjątkowy rok. Niemiecki pisarz, Wyjątkowy rok, księgarenka. Księgarenka, którą odziedziczyła bohaterka po ciotce, która w niewyjaśniony sposób zniknęła. No i co dalej? O, tu książka, którą już przeczytałam. Jak widzicie, mam wiele <clears throat> zakładek zrobionych, ponieważ jest ona zatytułowana Legenda Niemej Wyspy, napisana przez Vanessę, hiszpańską pisarkę, Vanessę Montfort. Akcja dzieje się wcale nie w Hiszpanii, tylko w Nowym Jorku w XIX wieku. Do Nowego Jorku przybywa Karol Dickens. No i co z tego wynika? A wynika bardzo dużo. W księgarni Literia jest też dział zatytułowany Kolekcja romantyczna. I w tym dziale kupiłam sobie książkę Henry'ego Jamesa, Złota Czara, 2 tomy. Znam co tam portret damy, ale tej jeszcze nigdy, ponieważ podobno to jest świeże wydanie, jeszcze w Polsce tak nieznana ta książka. No i na koniec Domek nad morzem. Domek nad morzem Marii Ulatowskiej. Wszystkie oblicza kobiety, czyli seria o kobietach dla kobiet. Pozycje, które wzruszają, bawią i skłaniają do refleksji. Mnie zachwycił ten właśnie Domek nad morzem, który wcale nie wygląda na polski, tylko na angielski. No i właśnie dlatego kupiłam. Biedronka. Joy Fielding, Morderstwo nad Shadow Creek.
Kryminałek. O, i teraz dwie ważne książki, które kupiłam w księgarni w Międzyrzeczu. Przede wszystkim ta, Maurice Maeterlinck, belgijski dramatopisarz, pisarz, laureat Nagrody Nobla. A tutaj taka właśnie książka i taka przecudna okładka. Książka nosi tytuł Inteligencja kwiatów. Okładka jest bajeczna, bajeczna. W środku są również bajeczne ilustracje. Wydana została <clears throat> niestety przez wydawnictwo MG. Dlaczego mówię niestety? Bo wydawnictwo MG ma dużo za uszami, jeżeli chodzi o zakupy u nich. Będę mówiła o tym w osobnym filmie, kiedy już przeczytam Maeterlincka, który zapowiada się bardzo pachnąco i smakowicie. A teraz Marcin Wicha, który napisał kiedyś książkę Jak nie lubię designu, czy o podobnym tytule. I tutaj książka Rzeczy, których nie wyrzuciłem. Czekałam na tę książkę, chociaż porusza ona temat, no, niewesoły. Co zostaje po śmierci bliskiej osoby? Przedmioty, wspomnienia, urywki zdań. Narrator porządkuje książki i rzeczy po zmarłej matce. Sytuacja taka, no, w życiu każdego z nas trudna. Już czytam tę książkę i na pewno Wam ją zrecenzuję. To takie moje zdobycze czytelnicze. Piszcie, co kupiliście na warszawskich targach książki i komentujcie moje zakupy. Dziękuję. Do zobaczenia.